Dzień dobry kochani, witamy się z wami w dzisiejszym vlogu. Słuchajcie, zaczynamy vloga. Jest ze mną Asia, jest Johna, jest Teoś. Idziemy do Home Goods. To jest taki sklep z rzeczami do domu. Jest taki bardzo fajny, ja bardzo lubię tam taka pozytywna vibe jest, wiecie, wchodzicie i same fajne rzeczy widać. Także pokażemy wam, co tam w Home Goods. Nie mamy w planach niby nic konkretnego kupić, ale wiecie jak jest. Człowiek przejdzie po fajnym sklepie i może coś wynajdzie, co nawet niekoniecznie potrzebuje. I potem może zawsze coś się znajdzie, nie?
Zawsze coś się znajdzie.
I potem ja chciałam taki sztuczny zielony kwiatek i tam świeczki mają fajne, także na pewno na świeczki się zapatrzę.
Wyciągnę joinciasa.
I idziemy. Zapomnieliśmy wózka dla Teosia, także będziemy musieli go włożyć do... Idziemy! Będziemy musieli go włożyć do wózka ze sklepu. Zapraszamy, chodźcie z nami. Nie wzięłam swoich okularów. Swoich normalnych okularów. Idziemy w tamtą stronę, zacznijmy od tamtej strony. Jakie lampy eleganckie mają, słuchajcie. Weszliśmy na dział z lampami, bo będziemy chodzić wszędzie. Jedziemy dalej. To już sobie zasnął. Nie wzięłam wózka, więc musimy sobie radzić jak możemy.
Ona sobie już znalazł, co chce kupić.
Co ty masz? Co to jest?
Excavator?
Backhoe?
Koparka?
No okej, dobra, to weź sobie backhoe i idziemy tam w tamtą stronę, bo mama potrzebuje świeczki.
Chyba pisze.
Jonah, no! Oh my gosh, wypuściłam sobie go niepotrzebnie w świat. Patrzcie, jaki fajny secik. Tylko trochę drogi, bo 600 dolarów za takie krzesło i stoliczek. Mega.
Jonah, which one? So this is... No, nie, tego nie chcę, okej? Piłeczki?
Patrzcie, Best Mom znaleźliśmy. Możesz sfokusować. Ale nie wiem, jak pachnie. Nie, nie podoba mi się opakowanie. Dużo razy kupuję, jak mi się po prostu opakowanie podoba. Chcemy jedną fajną, ładnie pachnącą świeczkę. Johnny, please. A tutaj jest jakieś ładne. Nie. Cynamon czuć. Okej, a zobaczmy, co tutaj mamy. Johna, co? Ale Johna. No nie wiem. Nie, no touch it, please.
Pani tutaj.
Nie, dobra. Na razie chyba nie bierzemy nic. O, ale grapefruit.
U, ta mi się podoba. Taka bardzo lekka.
Joniu, please. No. Okej, przyszliśmy sobie szybko na lunch do Panera Bread. Zamówiliśmy, zaraz wam pokażę, co zamówiliśmy. Mały Teoś mi tutaj odpływa. Chcieliśmy siedzieć na polu, ale niestety jak przyjechaliśmy, to wszystkie miejsca były zajęte. Teraz jeden stolik jest wolny, ale chyba nie pójdziemy, dlatego że nie mam wózka dla Teosia, to byśmy musieli kombinować, na czym go tam trzymać.
No mogę.
Więc już tutaj zasiedliśmy i jest wygodnie.
High five.
Idę po kawę szybko i czekamy na nasze jedzonko. Asia sobie zamówiła ice coffee, ja mam hot, muszę ubrać maskę i iść po kawę. Joniu, powiedz hi! Powiedz hi wszyscy! A co ty masz? Pokaż nam, co ty masz. Kupiłeś sobie mleczko, tak? Nie wiem, jakim cudem mu zamówiłam mleko. Myślałam, że sok cały czas, ale już jak zobaczył karton, to się ucieszył, więc nie będę dziecku szczęścia odbierać.
Dobre mleko?
W Home Goods nie załatwiliśmy za dużo. Kupiłam sobie fajne podkładki na stół i w sumie tyle, a z tych rzeczy, które chciałam kupić, nie kupiłam nic. I popatrzcie sobie, siedzimy sobie. Wszystko jest 6 feet apart, czyli 2 metry od siebie. Także nie ma koło nas ludzi. Tak jak widzicie, czekajcie, tam na podwórku sobie siedzą ludzie. Jest jeden stolik wolny, ale żeśmy się na niego, nie będziemy się na niego chytrzyć. Wszyscy zadowoleni?
O ja.
<laughs> John zadowolony.
Mleko go uszczęśliwiło.
A Teoś mój tutaj odpływa. Mam zupkę, tortilla soup i azjatycką sałatkę. Wszystko jest pakowane takie na, wiecie, w rzeczach do wyrzutu, dlatego że nie chcą pewnie ryzykować.
Co się mówi?
Zazwyczaj było w normalnych szklankach. Do tego mam kawę, której jeszcze sobie nie nalałam. Asia ma tą samą sałatkę co ja. Wzięła sobie chleb i ma zupę brokułową. A Johna ma macaroni and cheese.
Ale duży.
I tu jeszcze mamy kawkę. Smacznego wszystkim życzymy.
Smacznego.
Jesteśmy już w domu i popijamy kawkę latte. Zrobiłam nam, bo już naprawdę jest południe, ale było męcząco trochę, nie? Tak wiesz.
O ja, z pogodą takie ciepło. Przyjemnie jest niby ale
Ciepło strasznie, ale fajnie było. Takie dobre wyjście z domu, natomiast cały czas to, że trzeba maski, że trzeba być bezpiecznym, takim ostrożnym, to cały czas to jest takie trochę uciążające, bo zapomnisz maski, wracasz do samochodu. Nie wiem.
czujesz się jak Batman.
Jak Batman. Cały czas coś nie tak. Nie szybko chciałam do Was przyjść jeszcze przed końcem tego vloga. Edytuję właśnie, więc jakoś trzeba skończyć. Ale zgłodniałam, jest około godziny drugiej, jest nie około, jest godzina 2:36 i będę robić, bo teraz zaczęłam robić trochę takie zdrowsze jedzenie. Postanowiłam, że będę musiała w końcu jeść zdrowiej i zrzucić te zbędne kilogramy, więc nie chcę sobie odbierać, wiecie, protein, nie chcę sobie odbierać po prostu mięsa, jakichś tam owoców, warzyw, ale chcę mniej więcej węglowodany trochę zredukować. U mnie dieta, która w przeszłości się sprawdziła, to było mniej kalorii, więc ja liczę kalorie codziennie, ile zjadłam, nie liczę tego, czy ćwiczyłam, czy nie ćwiczyłam, mniejsza z tym. Na razie już tydzień to robię, albo dopiero tydzień to robię, ale so far so good. Więc dzisiaj robię sobie takie lettuce wraps, czyli będę używać lettuce, no, będę używać sałatkę i na niej zrobię mięsko z indyka, mam tutaj, zaraz wam pokażę zresztą, co ja będę gadać. To jest mój blat z moimi rzeczami. Mam tutaj z 4 zwykłe pieczarki pokrojone. Miały być shiitake mushrooms, ale nie mam, no to będę używać to, co mam. Mam marchewki, to jest tak 3/4 marchewki i zaczęłam na takich małych oczkach trzecie, ale potem stwierdziłam, że fajnie jakby trochę chrupało. Użyję cebuli, tutaj mam liście sałaty, które będę używać jako moja podstawa, jako to, co będzie mi trzymało tą całą miksturę mięsną. Używam 99% lean, czyli bardzo, bardzo niskotłuszczowy indyk. Mało kalorii i po prostu niski tłuszcz. Dla mnie wszystkie mięsa smakują tak samo, więc dla mnie to absolutnie nie ma znaczenia. Im mniej, tym lepiej kalorii, im mniej, tym lepiej tłuszczu. Opcjonalnie można sobie użyć tą srirachaę. Ja lubię sriracha, trochę spice'u. Tutaj mówią, żeby 2 łyżki użyć do tej mikstury mięsnej.
A wszystko to robimy na oleju sezamowym, to użyję tak łyżeczkę, łyżkę oleju sezamowego, dwie łyżki soy sauce, sosu sojowego. Ten jest akurat nie najlepszy, bo można użyć taki z mniejszą ilością sodium, ja nie mam, to jest wszystko to, co mam. I teraz tak, recepta woła o ten świeży imbir, ja nie mam, więc trzeba użyć nieświeżej sypki i świeży czosnek. Niby mam, ale powiem Wam, że nie chce mi się w to bawić, nie chce mi się z tym po prostu użerać, więc ja sobie wsypię troszkę przyprawy czosnkowej. No i taka jest cały skład. Co prawda w recepturze jest trochę więcej składników, ale mi się nie chce, tak jak mówię, nie chce mi się bawić one. A druga sprawa, że nie mam wszystkich tych składników. Chcę sobie, żeby to było po prostu dobre w smaku. Niektóre przepisy jeszcze mają w sobie ten masło orzechowe. Miałam na chwilę ochotę, ale potem stwierdziłam, że po co. I słuchajcie, zmieniłam trochę zdanie. Stwierdziłam, że dałam olej sezamowy, na to cebulkę, teraz grzybki. Pomieszam to, posolę, popieprzę. Na to wrzucę mięso, niech mi się to mięso zapiecze i wtedy dorzucę marchewkę, żeby ona się po prostu tak podgrzała, bo chcę, żeby ta marchewka była jeszcze taka trochę, wiecie, chrupiąca. Więc nie będę ją tutaj teraz wrzucać, żeby nie ryzykować, że ona mi się rozpuści. Ok, tak wygląda efekt końcowy. Podzieliłam to na dwie porcje, z tych dwóch porcji albo to rozłożę na dwa liście sałaty, albo na trzy. Zobaczę, jak mi wyjdzie i zaraz Wam pokażę, jak będę zajadać. I jednak rozłożyłam na trzy kawałki sałaty, bo na początku zaczęłam na jeden, no przepraszam, na dwa, ale stwierdziłam, że będzie mi ciężko to jeść, jak będę miała taki przewał mięsa, więc mamy tutaj trzy listki sałaty, całą tą połóweczkę, którą Wam pokazywałam na patelni i myślę, że to jest sporo jedzenia. Na pewno się tym najem nieźle i mało kalorii, po prostu wiecie. Mam nadzieję, że moje odchudzanie będzie mi szło. Jeżeli będzie szło, to na pewno Wam zrobię taki filmik podsumowujący, jak już ta waga troszkę, troszkę ruszy. A tymczasem idę zajadać i czekam, aż Adam wróci z pracy i oczywiście kończę edytować vloga. A nie będę się chyba już do Was więcej dzisiaj odzywać, także żegnam się z Wami cieplutko.